Jak się macie, z tej strony Kacper, a dzisiaj zunboxingujemy sobie y, pada firmy speedlink. Jest to pad do komputera lub do y, konsoli PlayStation trzy. Y, więc tak, pad jest bezprzewodowy. Proszę, o tak o wygląda. Y, jest bardzo podobny do pada od Xboxa. Niemal taki sam. Z tyłu mamy napisane w różnych językach bezprzewodowy gamepad do PlayStation trzy i komputerów P C, zasięg do dziesięciu metrów, akumulator na około dziesięć godzin gry. No więc tak, przejdźmy do rozpakowywania. Przyznam się, że już go otworzyłem, ale jeszcze na nim nie gra-, jeszcze nie grałem tym padem. Mm. Dobra, pudełeczko sobie odłożymy. No więc tak. Tak to się prezentuje. Pad łączy się z komputerem za pomocą takiego czegoś. Jest to podobne do pendrive'a. Po prostu wkłada się to w komputer, a pad, y, i pad jest wtedy kompatybilny. Y, tutaj mamy przełącznik, czy chcemy grać na P S trzy czy na P C. Ja oczywiście będę grał na P C. Najprawdopodobniej, no, najczęściej w FIFA po, FIFA po prostu. No więc tak, co dalej? Wyciągniemy sobie pada. Pad, pad wygląda tak. Tutaj mamy wtyczkę do ładowania. Jeden analog, drugi analog, strzałki, X, kółko, trójkąt i kwadrat. Tu mamy znak, którym wracamy do menu. Znak, przycisk start, przycisk select i przycisk jakiś rapid, nie wiem co to znaczy. Z tyłu wygląda tak, tutaj tak. Dobra, odłóżmy pada na bok. E, tutaj mamy taki kabelek. Mm, rozpakujmy go.
Kabelek służy do ładowania. Tu jest proszę takie wejście. A wejście jest do komputera. Również zwykłe wejście U S B, tu mikro U S B. No, no, pad, kabel jak kabel. Nie będę więcej opowiadał. Odłożę y, również go sobie. Y, I tak. Dalej mamy instrukcję do pada. No, instrukcji nie będę wam opowiadał. Dobra, myślę, że to wszystko. Teraz pokażę wam, jak to wszystko wygląda, wszystko w całości. O tak. No dobrze. Włożymy dokładnie. Tutaj pendrive do połączenia. Mamy instrukcja obsługi pada, kabelek, no i opakowanie. Tak to się prezentuje. Do zobaczenia. Cześć.